Franz Kafka, choć rozpoczął swoją literacką przygodę na początku dwudziestego wieku, wciąż pozostaje postacią, z którą wielu z nas może się utożsamiać. Jego bohaterowie są tak różnorodni i niejednoznaczni, że zdają się wykraczać poza ramy czasu, w którym powstawali. Co ciekawe, choć jego życie i twórczość mają swoje korzenie w czeskiej Pradze, to sama Praga nie była jego pierwszym językiem, a pisanie w niemieckim, jako Żyd, przynosiło mu wiele dylematów związanych z tożsamością. Ale czy tylko jego twórczość zasługuje na uwagę? Co z jego osobistą historią, która często bywa równie fascynująca jak jego skomplikowane opowieści? Kafka to postać, której złożoność można by w skrócie podsumować poprzez jego relacje międzyludzkie, a szczególnie trudności z nawiązywaniem głębszych więzi. Mężczyzna, który wydał na świat dzieła takie jak Proces, Zamek czy Kolonia Karna, zmagał się z własnym miejscem w rodzinie i społeczeństwie. Tak jak jego postaci, również on czuł się zagubiony w labiryntach biurokratycznych oraz w zawirowaniach relacji interpersonalnych, zwłaszcza z ojcem, która to relacja niosła ze sobą wiele napięć i trudności. Co ciekawe, Kafka nigdy się nie ożenił, mimo że jego życie miłosne było bogate w romanse. Fascynujące jest to, że w dobie X X wieku tendencje do komunikacji za pomocą wiadomości tekstowych czy e-maili byłyby dla niego bardziej naturalne niż spotkania twarzą w twarz. Pisał nie dla sławy, lecz dla wewnętrznego spokoju. To właśnie pisanie było dla niego odskocznią od codzienności pełnej zgiełku, a proces tworzenia był jedynym momentem, kiedy mógł zaznać ciszy. Jednak jego życie nie było wolne od zawirowań zdrowotnych. Na pewnym etapie pojawiła się gruźlica, choroba, która w tamtych czasach często oznaczała wyrok śmierci. Ich diagnoza była dla niego prawdziwym wyzwaniem, które zmusiło go do refleksji nad własnym życiem oraz twórczością. Kafka postanowił pozostawić po sobie testament, który był spisany przez jego przyjaciela, Maxa Broda, który wbrew woli pisarza postanowił zrealizować jego pracę, wprawiając w ruch literacką machinę, która przetrwała do dzisiaj. Czy jego twórczość mogłaby być tak rozpoznawalna, gdyby brat postanowił szanować wolę Kafki i zniszczyć niepublikowane utwory? To pytanie bez jednoznacznej odpowiedzi. Ale klarownie widać, że Praga, miejsce, w którym żył, stała się nie tylko tłem dla jego działań, lecz również inspiracją, która wpływała na jego pracę. Wyprawy do miejsc, które zachowały pamięć o Kafce, bogactwo muzeów i pomników sprawiają, że wciąż żyje on w sercach wielu ludzi. Agnieszka Holland w swoim najnowszym filmie z pasją ukazuje ten wyjątkowy świat Kafki. Niezwykle złożony, labiryntowy i pełen absurdalnych sytuacji, które młody pisarz doświadczył na co dzień. To dzieło nie tylko chronologicznie przedstawia życie twórcy, ale także głęboko wnika w jego psychikę, w radości i smutki, które go dotykały, w pierwsze miłości i zawodowe porażki. Holland nie unika konfrontacji z jego dzieciństwem, które z uwagi na rodzinną turbulencję wydaje się nieco mroczne i pełne niepokoju.
To naprawdę interesujące, jak film ten został zrealizowany. Przeplata wątki z życia Kafki, dając widzowi szansę, by lepiej zrozumiał jego mentality, wniknął w jego dramaty i konflikty, które zainspirowały jego późniejsze dzieła. Warto zauważyć, że film oddaje surrealistyczny klimat jego twórczości. Przez wizualizację labiryntu, w którym porusza się postać Kafki, reżyserka nie tylko wprowadza elementy groteskowe, ale także odzwierciedla stany emocjonalne, takie jak zagubienie i melancholia. Ciekawym aspektem tej produkcji jest dobór obsady, którą tworzy zespół świetnych aktorów, takich jak Idan Weiss oraz inni, którzy dodali temperament do osobowości Kafki. Film także epatuje niesamowitą muzyką, której kompozytorzy, Marek Komasa oraz Antoni Komasa-Łazarkiewicz, potrafili ukazać emocje poprzez zauważalne dźwięki i atmosferę. Czy ten film jest w stanie przyciągnąć uwagę większej publiczności, zasługując na uznanie krytyków? Czy może otworzy nowe możliwości, by Kafkę zbliżyć do współczesnych widzów? Na odpowiedzi będzie trzeba jeszcze poczekać, ale jedno jest pewne: zarówno życie, jak i twórczość Kafki wzbudzają w nas artystyczną tęsknotę i głęboką refleksję nad kondycją człowieka w niepewnych czasach. Będziemy mieli szansę, by ponownie odkryć tę skomplikowaną postać kulturalną i jej niezmieniający się wpływ na świat literacki.